Jezu, Maryjo, bądźcie światłem. Jezu, Maryjo, prowadźcie nas w ciszy poranka, w głębi serc naszych. Jezu, Maryjo, bądźcie światłem. Witajcie, ukochani w Chrystusie. Nowy dzień rozchyla niebo nad nami jak błękitny baldachim łaski. Z wdzięcznością stajemy dziś przed Maryją, Matką Poranka, i przed Jezusem, światłem świata. Niech nasze serca rozbrzmiewają wdzięcznością. Zapraszam do wspólnej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, cicha służebnico Pana, prowadź mnie dziś drogą pokory. Jezu, dobry pasterzu, idź przede mną, bym nie zbłądził. Ojcze, który jesteś w niebie, daj mi serce gotowe do miłości, ręce gotowe do służby i usta pełne pokoju. Amen. Jest poranek i wszystko zaczyna się od nowa. Liść drży na wietrze, słońce dotyka dachów. Cisza jest pełna obecności. W niej jestem i jestem przyjęty. Każdy świt to odpowiedź Boga na pytanie, czy jest jeszcze nadzieja. Niech spotkanie z Maryją i Jezusem stanie się dziś zaczynem dobra w nas. Niech to, co zasiane w ciszy, wyda owoc w naszych czynach. Bądźmy świadkami poranka. Niech Pan rozjaśni Twoje ścieżki. Niech Maryja otuli Cię czułością. Niech Duch Święty poprowadzi Twój dzień ku temu, co dobre, prawdziwe i święte. Amen.
Przychodzisz, Jezu, nie jak błyskawica, ale jak dotyk dłoni na zmęczonym sercu. Maryjo, Maryjo, jesteś jak oddech tuż przed śpiewem ptaka. Jesteście i to wystarcza. Jesteście i to wystarcza. Jesteście. Dziś wybieram światło, które daje życie, miłość, która nie zna granic i pokój, który płynie z nieba. Bracie, siostro, jeśli te słowa poruszyły Twoje serce, zapraszamy do subskrypcji kanału i polubienia. Niech wspólna modlitwa rozszerza kręgi łaski. Zostań z nami i twórz tę duchową przestrzeń razem. Niech każdy dzień będzie modlitwą, a każde spotkanie błogosławieństwem. W ciszy końca Twoje imię wciąż brzmi. Zostań z nami, Jezu. Zostań z nami, Jezu. Choć dzień już się zaczął. Maryjo, prowadź ku prostym ścieżkom. Prowadź ku prostym ścieżkom. Bracie, siostro, niech Duch Święty prowadzi Cię przez cały dzień. Amen.